Mam na to wystarczająco dużo czasu. W końcu zwyciężyłem. Śniący został...
Wygnany z naszego świata. Przepędziłeś go, to prawda, ale powstrzymanie nadciągającej wojny nie leży już w naszej mocy.
Co ci się stało?
Po upadku śniącego całe bractwo wpadło w szał. Bez swojego pana nie wiedzieli, co mają robić dalej.
A ty, co z tobą?
Ze mną było podobnie. Miałem koszmary, nawet halucynacje. Ale gdy tylko jako tako doszedłem do siebie, dałem nogę.
Ostatnia rzecz, którą pamiętam, to widok zapadającej się bariery i towarzyszący mu przeraźliwy, paraliżujący zmysły krzyk. Padliśmy na ziemię, wijąc się z bólu, ale głos nie milkł. Stawał się coraz głośniejszy. Aż nagle nastąpił koniec i wszyscy rozbiegli się w ciemną noc, wrzeszcząc jak opętani. Nigdy już ich nie zobaczyłem.
Dowiedziałeś się czegoś nowego?
Nie jestem do końca pewien, ale wygląda na to, że aktualny układ gwiazd zwiastuje kłopoty.
Jakie problemy?
Materia rozdzielająca dwa światy stała się bardzo cienka. Gdyby ktoś chciał otworzyć przejście, mógłby to zrobić, używając zaledwie cząstki mocy potrzebnej do tego w innych okolicznościach. Demony mogą używać takich przejść, aby przenikać do naszego świata. Cóż ty możesz wiedzieć o moich zamiarach? Czyż nie wysłałem poszukiwaczy, by naprowadzili cię na mój ślad? Czy nie pozostawiłem śladów mojego istnienia tak wyraźnych, że trudno je było przeoczyć? Czy spotkanie z opętanymi nieszczęśnikami nie było wystarczającym powodem, byś poszukał sprawcy całego tego zamieszania?
Dowiedziałeś się czegoś nowego o poszukiwaczach?
Tak, udało mi się ustalić, kim lub czym tak naprawdę są.
Mów prędko.
Niegdyś byli ludźmi, takimi jak ty czy ja. Popełnili jednak pewien błąd. Pozwolili się opętać nieczystej magii pewnego bardzo potężnego demona. Pod jego wpływem, spotęgowanym jeszcze przez działanie silnych narkotyków, powoli stawali się tym, czym są teraz, ulotnymi cieniami samych siebie. Dzisiaj są jedynie narzędziami zła, nie posiadającymi własnej woli, mającymi tylko jeden cel – prześladowanie wyznawców Innosa.
Nie wyglądasz najlepiej.
I nie najlepiej się czuję. Jestem zupełnie wycieńczony i ciągle mam ten ból głowy. Za każdym razem, gdy pojawiają się tu te czarne kaptury, jest jeszcze gorzej.
Mogę ci nawet powiedzieć, dlaczego tak się dzieje.
Tak? Chyba nie chcę tego wiedzieć.
Te czarne kaptury, czy poszukiwacze, jak nazywają ich magowie, byli kiedyś wyznawcami potężnego demona. Mówi ci to coś?
No nie. Chyba że chcesz powiedzieć...
Właśnie tak. Poszukiwacze byli kiedyś wyznawcami Śniącego. Utworzyli w kolonii własną sektę, osiedlając się na tamtejszych bagnach. To twoi dawni kompani, Lester. Dawne bractwo Śniącego. Coś zmieniło ich w bezduszne narzędzia zła.
Podejrzewałem to, ale miałem nadzieję, że się mylę. Czy to znaczy, że on powrócił? Czy Śniący znów jest w naszym świecie?
Dobre pytanie. Wiem tylko, że trzeba za wszelką cenę powstrzymać poszukiwaczy, nim staną się zbyt potężni. Bractwo Śniącego padło ofiarą sił ciemności. Twoi dawni kompani z obozu na bagnie snują się teraz po bezdrożach, atakując wszystko, co im stanie na drodze.
O czym ty mówisz?
Kim jesteś?
Ha, ha, ha! Nadal musisz o to pytać? Zastanów się, głupcze. Przecież wiesz, kim jestem. Nie mam imienia. Tak jak ty nie masz imienia. Wiele stuleci temu pięciu orkowych szamanów przywołało do tego świata potężnego demona, który miał im pomóc zdominować pozostałe klany.
Ten demon to Śniący, prawda?
Orkowie nadali mu to imię dużo później, ale nie powiem ci, dlaczego wybrali tę nazwę, ani dlaczego tak bardzo się go teraz boją.
Nie, to niemożliwe. Xardas zawsze mówił.
Xardas jest słaby. Nie stanowi dla mnie żadnego zagrożenia. Tylko ty jesteś godzien stawić mi czoła. Tak zostało zapisane. Pora, byś pogodził się ze swoim przeznaczeniem. A człowiek pokonał bestię, która wróciła do królestwa Beliara.
Xardas! Co się właściwie stało w świątyni Irdorath?
Z pomocą Innosa pokonałeś potężnego wysłannika zła, a ja przejąłem całą jego moc. Odkąd opuściłem krąg ognia, było to moim jedynym celem. To, co nie udało się w świątyni Śniącego, dokonało się teraz.